Relacja do Pana Boga, najważniejsza dla mnie relacja, pierwsza. Bardzo dynamiczna, tak myślę. Rok temu nie było tak samo, jak jest teraz. Dwa lata temu było jeszcze inaczej. Zmienia się. Bardzo dużą otuchę daje mi to, że Pan Bóg jest stały. To znaczy z Jego strony zawsze mogę się spodziewać tego samego. Jego przygarnięcia miłości, łaski. Bardzo mi z tym pomaga adoracja Najświętszego Sakramentu, że ja przychodzę z różnymi sprawami, myślami, yy, emocjami, a On jest zawsze tam, zawsze, zawsze stały, zawsze taki sam, który chce o tym wszystkim usłyszeć, przygarnąć. Yy, mam takie czułe momenty w relacji do Pana Boga. Lubię do Niego mówić: Najdroższy. To jest takie moje osobiste, y, osobiste wezwanie do Pana Boga, kiedy chcę mu powiedzieć o tym, jak bardzo mi zależy. E, bywa, że się oddalam y, mniej lub bardziej, ale wiem, że zawsze mogę wrócić, że zawsze On jest, że zawsze czeka i no, to mi daje też taką gwarancję, że, że ta relacja zawsze będzie, bo, bo mam dokąd wracać. Moja relacja. Mogę powiedzieć, że na początku, kiedyś tam była niewielka, albo taka... to taka bardzo taka śladowa. To znaczy, przychodziłem do Pana Boga, wiedziałem, że On jest, ale w pewnym momencie życia zrozumiałem, mi jest bliski Pan Bóg. I potem ta relacja zaczęła się właśnie tak coraz bardziej rozwijać, rozwijać. Wiedziałem, że zawsze, w pewnym momencie zrozumiałem, że zawsze mogę przyjść do Pana Boga, że po prostu on czeka na mnie. E, podobnie mam tak, że relacja taka moja osobista najbardziej lubię spotkanie, kiedy jestem ja i Pan Bóg, ja i Najświętszy Sakrament, kiedy przychodzę, kiedy wiem, że po całym dniu posługi, pracy, szkoły mogę przyjść do Pana Jezusa i on tam jest i on tam czeka na mnie. E, mogę się wypłakać, e, mogę się cieszyć, mogę wszystko powiedzieć, mogę posłuchać tego co on chce mi powiedzieć. E, Cieszę się z takich natknięć, które mi daje i na początku, jak mam nawet wątpliwości, czy to są natknięcia od Pana Boga, to potem mi daje konkretne znaki potwierdzenia, że, że to jest to, że to jest od Niego. Cieszę się z tej relacji, jestem wdzięczny też Panu Bogu, że właśnie takie daje mi czasem takie promyki, taki uśmiech swój. Nawet w takie najtrudniejsze momenty, jakie wydawały się życiowe, że są bardzo trudne. To Pan Bóg za chwilę właśnie wychodzi jakieś słońce i Pan Bóg pokazuje, że w tym wszystkim jest, daje taką nadzieję, pokój serca, to taki owoc konkretny. Wczorajszy dzień też taki jest dla mnie szczególny, bo byłem cały dzień zmęczony, cały dzień tym w ruchu, szkoła, prześwięta, święta, spowiedź i taki dzień bardzo pracowity. I byłem na drodze krzyżowej i pomyślałem sobie, y Zacząłem się modlić po prostu tak, tak, o, odpocznę, mówię. A potem dostałem taką myśl i wierzę, że to Pan Bóg jakoś podpowiedział, e, idź do konfesjonału. I, i poszedłem do konfesjonału, I, i, i to były niezwykłe momenty, kiedy ludzie przychodzili po latach do spowiedzi, e, kiedy, kiedy ludzie wychodzili wzruszeni. I ktoś powie, że to ten przypadek. Dla mnie to nie był przypadek, tylko taka po prostu obecność Boga, który, który mówi, no, Chcę się tą posługiwać, chcę, żebyś, żebyś tam poszedł. Gdyby tak ciągle słuchać tych natchnień? To byśmy byli zawsze. święci. To bym był święty o. pewnie, ale no do tego dążę. Staram się słuchać tych natchnień, chociaż wiem, że nie zawsze odpowiadam na te, na te natchnienia. Ja mam rzeczy takie, które mi zagłuszają ten głos Boży. Czasami jak widzę, jak, jak zajmuję się różnymi rzeczami, no, to takie dojście do tego poziomu słuchania trochę jednak mi zajmuje i zastanawiam się, ile w tym czasie już by mogło się wydarzyć. Bardzo pomaga mi to też, że mogę przed Panem Bogiem być naprawdę sobą, taki prawdziwy. Myślę, że on rozumie moje poczucie humoru. Zresztą lubię z nim też żartować, nawet jak jestem na modlitwie, po prostu czuję się taki przygarnięty, no, taki jaki jestem. Ja tak czasem mam, że wydaje mi się, że Pan Bóg chce czegoś ode mnie więcej, ale nie wiem czego I, i, i nie wiem, nie wiem co chce ode mnie, być może to jeszcze jest czas, może Pan Bóg chce jeszcze coś pokazać, ale mam często takie wrażenie, że, że posyła mnie do jakichś większych rzeczy i zadaję sobie pytanie, co to jest, o co chodzi, nie wiem, może przyjdzie kiedyś odpowiedź.